Dzień trzeci. Potrzeba i pewność sądu ostatecznego, część druga. Jako wielki tam strach będzie, gdy sam Bóg na sąd zasiądzie i roztrząsać wszystko będzie. Czas miłosierdzia i łaski i pomocy zaraz po śmierci mija, gdzie już trzeci trybunał następuje. Skoro człowiek świat ten skończy, jest trzeci szczegółowy sąd i trybunał, jako apostoł świadczy. Statut Boży jest, aby każdy raz umarł, a potem sąd. Na tym sądzie szczegółowym trojaki na duszę może zapaść wyrok. Do nieba, do piekła albo do czyśćca. Ponieważ zaś męki czyśćcowe trwają tylko do czasu i są przygotowaniem do nieba, przeto Pan Bóg po śmierci właściwie zaraz osądzi jednego do piekła na męki, drugiego na łono Abrahamowe na pociechy i łotrowi na krzyżu zaraz raj i królestwo niebieskie obiecał. I Paweł Święty zaraz po śmierci być z Chrystusem Panem spodziewa, mówiąc: chcę być z tym ciałem rozwiązany, a z Chrystusem zostać. I indziej naucza: wiemy, iż gdy się ten dom nasz tego mieszkania rozsypie, inne budowanie z Boga mamy, dom nie ręką uczyniony, ale wieczny, w niebie. Bez wątpienia wtedy sądzi Pan Bóg, skoro kto umrze i daje zapłatę za dobre i złe. Lecz i taka u tego trybunału sprawiedliwość jeszcze jest niedoskonała, bo tylko na duszy jest zapłata, a ciało, które co dusza kazała wykonywało, bez nagrody i karania w ziemi w prochu zostaje. Cały człowiek robił, cały wziąć ma zapłatę. A dusza sama bez ciała nie jest człowiekiem całym i natury onej ludzkiej, jako jest od Pana Boga stworzona, cała nie ma. A nadto ten sąd jest tajemny. A co więcej, taki sąd jest bez strony, która krzywdę ma, a winna patrzeć na karanie swego przeciwnika i na nagrodę, która się jej stać ma. Potrzeba tego i sprawiedliwość wyciąga, aby się zły wstydził i zasromał oczu wszystkiego świata, ludzi i aniołów, co ich jest i będzie, gdy jego mu złości i grzechy wymiatać przed wszystkimi będą. O, wielkaż to będzie męka! Gdyby któregoś z was grzechy publicznie powiedziane być miały, czym byście tę sromotę odkupili? Drudzy by i umrzeć woleli, aby jawnie przed ludźmi zawstydzeni nie byli.
Jeszcze i stąd jest niedostateczna ta sprawiedliwość, iż drugie są takie grzechy, które wiele miały towarzystwa, a które jednako i razem z innymi uczestnikami karane być mają. Dlatego to musi być inny sąd, na którym by sprawiedliwość wszystkie doskonałości swe miała. Taki będzie ten ostatni czas, ten czwarty i ostatni trybunał, przed którym wszystko się ukaże, wszystko się popłaci, nikt się nie zatai, nikt nie obroni, nikt darami nie wykupi, nikt nie wykłamie, nikt się nie wyprosi. Teraz nie dochodzi sprawiedliwość. Teraz mówim, czemu Chrystus nasz nie pokaże mocy swojej nad nieprzyjaciółmi swymi? Czemu się tak złym powodzi? Czemu tak nierówno Pan Bóg ludzi podzielił? Czemu na tak dobrego tak wiele idzie złych przygód? Lecz na on czas sądu tego rzeknie każdy. Sprawiedliwy Pan Bóg we wszystkich drogach swoich, a święty we wszystkich dziełach swoich. Sprawiedliwy Pan i prawy, i nie masz w nim nieprawości. Teraz na sprawy Boże patrzym jako na rozebrany godzinnik, na kółka i żelazka jego, nie wiedząc, gdzie się coś przydać ma i rzemieślnikowi przyganiamy. Ale gdy się złoży, poznamy dowcipnego rzemieślnika i pochwalim sądy jego i sprawy wszystkie jego. Na sądzie tym nie będzie odwłoki, nie będzie żadnego miłosierdzia, nie przeszkodzi łaska, musi miłosierdzie albo milczeć, albo z daleka i próżno płakać, a sprawiedliwość szczera i goła skazana ma być. Na ten sąd i ciało zmartwychwstanie i zapłatę swoją albo dobrą, albo złą przy duszy weźmie i tak się człowiek przy swem jako robił zastoi, gdzie jawnie przed wszystkim światem każdemu nagroda będzie, gdy strony wszystkie staną, a ukrzywdzeni patrzeć będą na karanie swoich nieprzyjaciół. Gdy wszyscy uczestnicy jednych grzechów patrzeć na się, a uczestnictwo w mękach brać będą. Gdy się każdego najtajniejsze grzechy przed wszystkim światem otworzą, aby ten, który się oka boskiego nie bał, oka się wszystkiego świata zasromał. Tak wtedy potrzeba tego sądu ostatecznego widoczną jest i jasną, tak iż sam ograniczony rozum ludzki z owych bardzo przekonujących dowodów takować poznać musi i zaprzeczyć jej żadną miarą nie może.